Józef najczystszy. Miarą miłości jest miłość bez miary, a ta wyraża się w zdolności do ofiary. Józefa nazywamy najczystszym, ponieważ uczynił ze swego życia służbę. Złożył je w ofierze tajemnicy wcielenia i związanej z nią odkupieńczej misji. Posłużył się władzą przysługującą mu prawnie w świętej rodzinie, aby złożyć całkowity dar z siebie, ze swego życia, ze swej pracy. Przekształcił swe ludzkie powołanie do rodzinnej miłości w ponadludzką ofiarę z siebie, ze swego serca i wszystkich zdolności. W miłość oddaną na służbę Mesjaszowi, wzrastającemu w jego domu. Józef jest przykładem mężczyzny, który nie pomylił miłości z pożądliwością. Dzięki jego posłuszeństwu wobec woli Boga przyszło do nas Królestwo Boże w osobie Jezusa. Uczmy się od serca Józefa życia zgodnego ze słowami: bądź wola Twoja.
Nasz Pan pomimo nieskończonego miłosierdzia, jakie okazuje każdemu grzesznikowi, widzi z całą ostrością i to w wymiarze życia wiecznego śmiertelne skutki grzechu nieczystości. Nie sposób panować nad pożądliwością ciała bez pełnej i świadomej akceptacji przykazań Bożych, bez udziału Bożej łaski, modlitwy czy postu. Wystrzegajmy się nieczystości i podejmujmy post za siebie oraz tych, którzy tego potrzebują, ponieważ ci, którzy żyją według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Serce Józefa uczy nas, że Bóg kocha czystość. Nasze grzeszne życie uświęca, a ludzką miłość podnosi do rangi sakramentu małżeństwa. Chroni nas przed dodatkowym cierpieniem i sprawia, że z pożądliwości ciała może rodzić się czysta miłość małżonków i nowe życie.
Bóg, który przemawia do Józefa słowami anioła, zwraca się do niego jako do oblubieńca dziewicy z Nazaretu. To, co się dokonało w niej za sprawą Ducha Świętego, oznacza równocześnie szczególne potwierdzenie więzi oblubieńczej, jaka istniała już wcześniej między Józefem a Maryją.
Zwiastun mówi do Józefa wyraźnie: nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. A zatem to, co się stało uprzednio, zaślubiny Józefa z Maryją, stało się wedle świętej woli Boga, winno przeto być zachowane. Maryja w swym Bożym macierzyństwie ma żyć dalej jako dziewica poślubiona mężowi.
Józef jest głęboko zaniepokojony w obliczu niewytłumaczalnej ciąży Maryi. Nie chce jej oskarżać publicznie, ale postanawia oddalić ją potajemnie. W pierwszym śnie anioł pomaga mu rozwiązać jego poważny dylemat. Nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Jego reakcja była natychmiastowa. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Dzięki posłuszeństwu przezwyciężył swój dramat i ocalił Maryję.